Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich widzów Telewizji Trwam, słuchaczy Radia Maryja. siedemnasta niedziela zwykła, z południe. Już za chwilę będzie modlitwa Anioł Pański z Ojcem Świętym Franciszkiem. Ale wcześniej jeszcze rozważanie Ojca Świętego, który w swojej refleksji, jak to już wiemy, ojcy, papieże czynią, odnoszą się do słowa z Ewangelii, która przypada w daną niedzielę. Jak zwykle plac Świętego Piotra wypełniony szczelnie. Wiemy, że miesiąc lipiec to miesiąc urlopu. Ojciec Święty tylko spotyka się w ramach modlitwy Anioł Pański. Zawieszone są audiencje środowe. W tej chwili widzimy już Ojca Świętego, który pozdrawia zebranych na placu pielgrzymów.
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
Drodzy bracia i siostry, dzień dobry.
Le breve similitudini proposte dall'odierna liturgia sono la conclusione del capitolo del Vangelo di Matteo dedicato alla parabola del Regno di Dio.
Krótkie przypowieści dzisiejszej liturgii słowa są konkluzją rozdziału Ewangelii Mateusza poświęconej przypowieściom o Królestwie Bożym.
Tra queste ci Ci sono due piccoli capolavori,
Wśród nich znajdują się dwa małe arcydzieła.
le parabole del tesoro nascosto nel campo e della perla di grande valore.
Przypowieść o skarbie ukrytym na roli i o perle mającej wielką wartość.
Esse ci dicono che la scoperta del regno di Dio può avvenire improvvisamente, come per il contadino che arando trova il tesoro insperato, oppure dopo lunga ricerca, come per il mercante di perle che finalmente trova la perla preziosissima da tempo sognata.
Mówią nam one o tym, że odkrycie Królestwa Bożego może nastąpić niespodziewanie. Nagle, tak jak w przypadku rolnika, który orząc znalazł skarb nieoczekiwany, lub jak w przypadku kupca szukającego pięknych pereł, który po długich poszukiwaniach wreszcie znalazł perłę, o jakiej marzył od dawna.
Ma in un caso e nell'altro resta il dato primario che il tesoro e la perla valgono più di tutti gli altri beni e pertanto il contadino e il mercante, quando li trovano, rinunciano a tutto il resto per poterli acquistare.
Ale w obu przypadkach najważniejszym jest fakt, że zarówno skarb, jak i perła mają wartość większą od wszystkich innych dóbr. Dlatego zarówno rolnik, jak i kupiec, kiedy je znaleźli, porzucają wszystko inne, aby nabyć skarb i perłę.
Non hanno bisogno di fare ragionamenti di, o di pensarci, di riflettere.
Nie potrzebują już zastanawiać się, myśleć, snuć refleksję.
Si accorgono subito del valore incomparabile di ciò che hanno trovato e sono disposti a perdere tutto pur di averlo.
Szybko zdają sobie sprawę, jak wielką, nieporównywalną z niczym wartość ma to, co znaleźli. I są gotowi stracić wszystko, aby to posiąść.
Così è per il regno di Dio.
Tak jest z Królestwem Bożym.
Chi lo trova non ha dubbi, sente che è quello che cercava, che attendeva e che risponde alle sue aspirazioni più autentiche.
Każdy, kto je znajduje, nie ma żadnych wątpliwości, czuje, że jest to właśnie to, czego szukał i na co czekał, i co też odpowiada na jego najgłębsze pragnienia.
Ed è veramente così. Chi conosce Gesù, chi lo incontra personalmente, rimane affascinato, attratto di tanta bontà, tanta verità, tanta bellezza.
I naprawdę jest tak, że ten, kto poznał Jezusa, kto spotkał Go osobiście, jest nim zafascynowany, przyciągany przez Jego wielką dobroć, prawdę, piękno,
E tutto in una grande umiltà e semplicità.
a wszystko w wielkiej pokorze i prostocie.
Cercare Gesù, incontrare Gesù, questo è il grande tesoro.
Szukać Jezusa, spotkać Jezusa, to jest wielki skarb.
Quante persone, quanti santi e sante, leggendo con cuore aperto il Vangelo, sono stati talmente colpiti da Gesù da convertirsi a Lui.
Jak wielu ludzi, świętych kobiet i mężczyzn, czytając z otwartym sercem Ewangelię, zostało tak mocno dotkniętych przez Jezusa, że nawrócili się do Niego.
Pensiamo a San Francesco di Assisi.
Pomyślmy o świętym Franciszku z Asyżu.
Lui era già un cristiano, ma un cristiano all'acqua di rose.
Był już chrześcijaninem, ale w sposób powierzchowny.
Quando lesse il Vangelo, in un momento decisivo della sua giovinezza, incontrò Gesù e scoprì il regno di Dio, e allora tutti i suoi sogni di gloria terrena svanirono.
Kiedy przeczytał Ewangelię w decydującym momencie swojej młodości, spotkał Jezusa i odkrył Królestwo Boże. Wówczas jego wszystkie marzenia o ziemskiej sławie zniknęły.
Il Vangelo ti fa conoscere Gesù vero, ti fa conoscere Gesù vivo.
Ewangelia pozwala poznać prawdziwego Chrystusa. Chrystusa żywego.
Ti parla al cuore e ti cambia la vita.
Przemawia do twego serca i zmienia twoje życie.
E allora sì, lasci tutto, puoi cambiare effettivamente tipo di vita, oppure continuare a fare quello che facevi prima, ma tu sei un altro, sei rinato.
Wtedy porzuca się wszystko. Możesz faktycznie zmienić sposób życia albo też czynić to samo, co wcześniej, ale jesteś już kimś innym. Narodziłeś się na nowo.
Hai trovato ciò che dà senso, ciò che dà sapore, che dà luce a tutto, anche alle fatiche, anche alle sofferenze
Odnalazłeś to, co nadaje sens życiu i smak. Znalazłeś światło Boga, który króluje w twoim życiu.
e anche alla morte.
Znalazłeś światło na wszystko, nawet na trudy, cierpienia, nawet na śmierć.
Leggere il Vangelo.
Wszystko nabiera sensu, kiedy odnajdujesz ten skarb, który Jezus nazywa Królestwem Bożym.
Leggere il Vangelo. Ne abbiamo parlato, ricordate?
To znaczy odnajdujesz
Ogni giorno leggere un passo del Vangelo e anche portare un piccolo Vangelo con noi, nella tasca, sulla borsa, nella borsa, comunque a portata di mano.
Boga, który króluje w twoim życiu, w naszym życiu. Jest On miłością, pokojem i radością w każdym człowieku, we wszystkich ludziach.
E lì, leggendo un passo, troveremo Gesù.
Miej w kieszeni Ewangelię i tam zawsze znajdziesz to, odnajdujesz to, co rzuca sens na wszystko.
Tutto acquista senso quando lì, nel Vangelo, trovi questo tesoro che Gesù chiama il regno di Dio, cioè Dio che regna nella tua vita, nella nostra vita. Dio che è amore, pace e gioia in ogni uomo e in tutti gli uomini.
Dzięki Jezusowi wszystko nabiera sensu, kiedy odnajdziesz ten skarb, który Jezus nazywa Królestwem Bożym, to znaczy odnajdujesz
Questo è ciò che Dio vuole e ciò per cui Gesù ha donato se stesso fino a morire su una croce, per liberarci dal potere delle tenebre e trasferirci al regno della vita, della bellezza, della bontà, della gioia.
Boga, który króluje w twoim życiu, w naszym życiu. Jest On miłością, pokojem i radością w każdym człowieku, we wszystkich ludziach. To jest to, czego Bóg oczekuje. I to z tego powodu Jezus ofiarował samego siebie aż po śmierć na krzyżu, aby wybawić nas od mocy ciemności, przenieść nas do Królestwa Życia.
Leggere il Vangelo e trovare Gesù e avere questa gioia cristiana che è un dono dello Spirito Santo. Cari fratelli e sorelle,
Drodzy bracia i siostry,
la gioia di avere trovato il tesoro del regno di Dio traspare, si vede.
radość z odnalezionego skarbu Królestwa Bożego promieniuje, widzi się je.
Il cristiano non può tenere nascosta la sua fede, perché traspare in ogni parola, in ogni gesto, anche in quelli più semplici e quotidiani.
Chrześcijanin nie może ukrywać swojej wiary, by mogła ona promieniować z każdego słowa, gestu, nawet tego najprostszego, codziennego.
Traspare, traspare l'amore che Dio ci ha donato mediante Gesù.
Promieniuje miłość, jaką Bóg nam podarował przez Jezusa.
Preghiamo per intercessione della Vergine Maria perché venga in noi e nel mondo intero il suo regno di amore, di giustizia e di pace.
Módlmy się za wstawiennictwem Maryi Dziewicy, aby przyszło do nas i do świata Jego Królestwo miłości, sprawiedliwości i pokoju.
Angelus Domini nunciavit Mariae.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen.
Ecce ancilla Domini.
Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen.
Et verbum caro factum est.
A słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen.
Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Gratiam Tuam quaesumus, Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante Christi Filii Tui incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem, a resurrectionis gloriam perducamur, per eundem Christum Dominum nostrum.
Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twego poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen.
Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis, Domine.
Za zmarłych wieczny odpoczynek racz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im
Perpetua luceat
Requiescant in pace.
świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Sit nomen Domini benedictum.
Amen. Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Po słowie refleksji nad dzisiejszą Ewangelią Ojciec Święty odmówił wraz z całą rodziną wierzących modlitwę Anioł Pański i udzielił nam swojego błogosławieństwa.
Cari fratelli e sorelle,
Drodzy bracia i siostry,
domani ricorre il centesimo anniversario dello scoppio della prima guerra mondiale, che causò milioni di vittime e immense distruzioni.
jutro przypada stulecie wybuchu pierwszej wojny światowej, który spowodował miliony ofiar i ogromne zniszczenia.
Tale conflitto che Papa Benedetto quindicesimo
Ten konflikt, który papież Benedykt piętnasty
definì un'inutile strage, sfociò Dopo quattro lunghi anni in una pace risultata più fragile.
nazwał bezsensowną masakrą, Po czterech długich latach zakończył się bardzo niepewnym pokojem.
Domani sarà una giornata di lutto
Jutro będzie dzień żałoby
nel ricordo di questo dramma.
na wspomnienie tego dramatu.
Mentre ricordiamo questo tragico evento,
Kiedy wspominamy to tragiczne wydarzenie, wzywam,
auspico che non si ripetano gli sbagli del passato,
by nie powtarzać błędów z przeszłości,
ma si tengano presenti le lezioni della storia, facendo sempre prevalere le ragioni della pace mediante un dialogo paziente e coraggioso.
ale aby pamiętać i uczyć się z historii, dając pierwszeństwo pokojowi poprzez dialog cierpliwy i odważny.
In particolare,
W sposób szczególny
oggi il mio pensiero va a tre aree di crisi:
dzisiaj myślę o trzech rejonach objętych kryzysem.
quella mediorientale, quella irachena e quella ucraina.
O tym kryzysie na Bliskim Wschodzie, w Iraku i na Ukrainie.
Vi chiedo di continuare a unirmi, a unirvi alla mia preghiera
Proszę was, abyście nadal jednoczyli się ze mną w modlitwie, aby Bóg udzielił
perché il Signore conceda alle popolazioni e alle autorità di quelle zone la saggezza e la forza necessarie per portare avanti con determinazione il cammino della pace, affrontando ogni diatriba con la tenacia del dialogo e del negoziato e con la forza della riconciliazione.
tym narodom oraz tym, którzy sprawują władzę na tych obszarach, potrzebnej mądrości i siły, aby kontynuować drogę pokoju, stawiając czoła przemocy, dążąc do dialogu i negocjacji siłą pojednania.
Al centro di ogni decisione non si pongano gli interessi particolari, ma il bene comune e il rispetto di ogni persona.
W centrum każdej decyzji nie należy stawiać interesów osobistych, ale wspólne dobro i szacunek dla każdego człowieka.
Ricordiamo che tutto si perde con la guerra
Pamiętajmy, że wszystko się traci poprzez wojnę
e nulla si perde con la pace.
i nic się nie traci przez pokój.
Fratelli e sorelle,
Bracia i siostry,
fratelli e sorelle, mai la guerra,
bracia i siostry, nigdy wojny,
mai la guerra.
nigdy więcej wojny.
Penso soprattutto ai bambini,
Myślę przede wszystkim o dzieciach,
ai quali si toglie la speranza di una vita, di una vita degna, di un futuro.
którym zabiera się życie przyszło godne.
Bambini morti, bambini feriti,
Dzieci zabite, zranione,
bambini mutilati, Bambini orfani,
Dzieci sieroty,
bambini che hanno come giocattoli residui bellici,
dzieci, które jako zabawki mają broń,
bambini che non sanno sorridere.
dzieci, które nie potrafią się uśmiechać.
Fermatevi, per favore. Vi lo chiedo con tutto il cuore.
Zatrzymajcie się. Proszę was z całego serca.
È l'ora di fermarsi.
Czas
Fermatevi, per favore.
zatrzymać się. Proszę, powstrzymajcie się.
Rivolgo un cordiale saluto a tutti voi, pellegrini provenienti dall'Italia e da altri paesi.
Serdecznie pozdrawiam was wszystkich pielgrzymów pochodzących z Włoch, innych krajów.
Saluto il gruppo dei brasiliani, le, paro- le parrocchie della diocesi di Cartagena, Spagna,
Pozdrawiam grupę Brazylijczyków, parafię diecezji Kartaginy w Hiszpanii,
gli scout da, di Gavion, Portogallo,
harcerzy z Gavią z Portugalii,
i giovani di Madrid, Asidonia, Jerez, Spagna, e quelli di Monte Olimpino, Como,
młodzież z Madrytu i Asidonii Jerez z Hiszpanii i tych z Monte Olimpino z Como, ministrantów z Conselve i Ronchi Casale Seruego, młodych z Katanii i wiernych z Acerra.
i ministranti di Conselve e Ronchi Calzaderugo, i lupetti di Catania e i fedeli di Acerra. A tutti auguro buona domenica.
Życzę wszystkim dobrej niedzieli
Non dimenticatevi di pregare per me.
i nie zapominajcie modlić się za mnie.
Buon pranzo, arrivederci.
Dobrego obiadu i do zobaczenia. I tak dobiegła końca modlitwa Anioł Pański z refleksją Ojca Świętego Franciszka. Też, jak słyszeliśmy, widzieliśmy, Ojciec Święty po modlitwie Anioł Pański zwrócił się z apelem, aby w trzech szczególnych miejscach świata, aby ci odpowiedzialni za wojnę uczynili wszystko, aby zapanował tam pokój. Szczególną uwagę Ojciec Święty zwrócił na dzieci, które się nie uśmiechają, które cierpią, które są poranione. Zwraca się do wszystkich, abyśmy się modlili w intencji pokoju na całym świecie.
Ja pragnę bardzo serdecznie podziękować Państwu, wszystkim słuchaczom Radia Maryja, widzom telewizji Trwam, za to modlitewne trwanie z Ojcem Świętym Franciszkiem. Wszystkim życzę radosnego popołudnia, niedzielnego popołudnia. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica.